W Lęborskim Centrum Kultury Fregata odbył się 28. finał Ogólnopolskiego Konkursu Literackiego imienia Mieczysława Stryjewskiego. Jury w składzie Bożena Ugowska, Kazimierz Nowosielski i Daniel Odija ocenili ponad 500 wierszy i 103 teksty prozatorskie. Jak podkreślił przewodniczący jury, w kategorii poezji wpłynęły bardzo dobre prace i wybór laureatów był niemalże jednomyślny.
Mamy tutaj do czynienia z poezją, która ma i przespaniałą dysponuje przespaniałą wyobraźnią, jednocześnie skoncentrowana jest na jakimś egzystencjalnym szczególe i nie traci kontaktu z naszą współczesnością, z naszą doraźnością, z historią. Więc ja myślę, że tutaj wszyscy powinni być radzi, bo i ta sfera jakaś uczuciowa, prawda, zostaje tutaj zaspokojona i intelektualna, bo w tej poezji, jak i w prozie, ja obserwuję pewien taki charakterystyczny dla naszych czasów komponent dyskursywny, to znaczy gdzieś tam to wszystko związane jest z ludzką rozumnością, z próbą rozpoznania istoty i charakteru tego naszego świata i naszej dziejowości, naszej historii.
Mimo pędu, w jakim żyjemy, twórczość literacka ma się całkiem dobrze, a charakter naszych czasów wpływa na specyfikę pisanych utworów.
Właściwie wszystkie utwory wierszowane tegoroczne dysponują właśnie długą frazą, taką właśnie spokojną, wyciszoną, kierującą nas w stronę jakiejś właśnie nieskończoności. Więc to jest też, wydaje mi się, jakaś szlachetna odpowiedź na te czasy, które nas stale jakby poganiają.
Podczas gali nagrodzono 11 autorów. Nagrodę Grand Prix Marszałka Województwa Pomorskiego zdobył Rafał Baron z Gdańska. Nagrodzony utwór pisany był na podstawie autentycznych wydarzeń i powstawał ponad 3 miesiące. Autor nagrodzonego utworu w swojej twórczości opisuje elementy otaczającego nas świata.
Zawiera wszystko od takich najbardziej podstawowych rzeczy typu miłość, śmierć, prawda, po jakieś banalne konkrety, szczegóły dotyczące rzeczywistości.
Kolejne nagrody zdobyli w kategorii prozy pierwszą nagrodę Alfred Siatecki, drugą Sławomir Płatek, trzecią Krzysztof Martwicki. W kategorii poezji nagrody otrzymali pierwszą Czesław Markiewicz, drugą Bartosz Konstrat, trzecią Rafał Różewicz. Przyznano również nagrody specjalne, które otrzymali Małgorzata Bożeszkowska, Elżbieta Ojrzanowska, Bolesław Bork i Jerzy Hoppe. Podczas gali przeprowadzono konkurs jednego wiersza, w którym publiczność nagrodziła wiersz Małgorzaty Bożeszkowskiej pod tytułem Siódmego dnia był poetą.
Siódmego dnia nie tworzył mórz ani strumieni. Nie wynosił gór, nie rzeźbił grani. Dał sobie spokój z żabami i rybami trzonopłetwymi. Machnął ręką nawet na tyranozaura. Niech sobie sam radzi.
Chmur nie wypiętrzał, śniegów nie wygładzał, DNA nie wiązał i nie przestawiał jak puzzle dla kolibra, okapi czy innego stworzenia. Siódmego dnia Bóg był poetą.
Układ taneczny do konkursu jednego wiersza przygotował Teatr Tańca Jeszcze 5 minut. Na zakończenie wystąpiła krakowska aktorka i piosenkarka Marta Bizoń w recitalu Neapol 1903.
Gdzieżeś jest, Dzadza? O Madonna mia, moja słodka Dzadza, wróć do Izaija, boję się, Dzadza, że cię nie zobaczę. Ludzie, patrzcie, jak Izaija płacze. Znajdźcie moją Dzadza, znajdźcie jak najprędzej, a orkiestra niech gra marsza w szybkim tempie. Oj, dzadza, oj, dzadza, oj, dzadza, krzyczmy, niech usłyszy świat. Dzadza, dzadza, gdzieżeś jest, dzadza? Gdzieżeś jest, dzadza? Gdzieżeś jest, dzadza?
Uczestnicy chwalą lęborski konkurs za rozmach, z jakim jest przygotowywany.
Świetnie, ja już mówiłem, że szczerze mówiąc nie spodziewałem się takiego rozmachu, tak? Nie spodziewałem się, że to będzie właśnie w takiej sali kinowej, że przyjdzie tyle osób, tylu oficjeli, także no jak najbardziej pozytywne zaskoczenie.
Przygotowania do konkursu trwały ponad pół roku, a prace spływały przez kilka miesięcy.
Już w kwietniu ogłosiliśmy regulamin konkursu, literaci zaczęli tworzyć, pisać, wysyłać do nas teksty. Natomiast taki gro przygotowań to jednak jest listopad.
Jak widać, pracy nie mało, ale przynosi to zamierzany efekt i promuje ziemię lęborską w całej Polsce. 29. edycja konkursu w przyszłym roku. Patronat medialny nad imprezą objął LeborkNEWS.pl i Dziennik Bałtycki.